Pakuję prezent dla Kubusia i właśnie się zorientowałem, że trochę idiotycznie to rozegrałem, bo mogłem go pokazać, zanim go zapakuję i dopiero potem zapakować, ale pomyślałem, że zrobię tylko wideo z jego reakcją, a nie pomyślałem, że mogę zrobić też wstęp, o co właściwie chodzi. To jest... Nie miałem innego papieru, to jest papier prezentowy na święta, ale w sumie dostałem to w, jak jeszcze były święta, no dostałem to przed świętami, więc w sumie po prostu leżało w mojej szafie od tamtego czasu, yy, ale to jest kurtka. Nie jest byle jaka kurtka. E, małe backstory. Byliśmy kiedyś na... Był taki vlog e, z zapiekanek. Prawdopodobnie mój pierwszy vlog nagrywany w dobrej jakości. Znaczy zgrywany w dobrej jakości. O ile dobrze pamiętam. Wtedy eksperymentowałem z surowym wideo, więc może tak być. W każdym razie e, był wtedy... E, byliśmy wtedy na zapiekankach i jednym z tematów, tak, który się pojawił tak losowo, było to, że policjant zamawiał zapiekanki. I Kubuś powiedział coś, coś w stylu: ale bym chciał, żeby mnie taki dystopijny policjant tak sprał taką pałą. Mm. Zaczęliśmy się wygłupiać w tym temacie i jakby sami siebie przekrzykiwać w tym, co by było śmieszniejsze. I wyszło na to, że najlepiej to by było, gdyby yy, do zabaw kupić sobie, albo właściwie swojej partnerce, yy, strój Ormo z pałą. Niestety stroju Ormo nie znalazłem, ale znalazłem e, kurtkę letnią Milicji Obywatelskiej za odpowiadającą mi cenę. To jest kurtka letnia trzy czwarte i już wyczaiłem, że jest ona w stopniu starszego sierżanta i to będzie musiało wystarczyć. To jest jeden z żartów, które jakby lubię robić czasami takie żarty, że kupuję komuś, że robię komuś prezent, który nawiązuje do jakiegoś potężnego mema, ale który już trochę wygasł i odszedł w zapomnienie. I tym bardziej to uderza z siłą w momencie, kiedy y, nie przypomina się o tym, tylko po prostu się siedzi cicho, grzecznie i potem się nagle dostaje, y, nagle się daje prezent. Co nie? Y, tak też było z kasetą, z speedrunem G T A Vice City na kasecie, który dostał ode mnie event na y, E S A Summer dwa tysiące dziewiętnaście. Y, film z tego gdzieś jest. Musiałbym poszukać linku do niego, jak go znajdę, to może wrzucę gdzieś w opisie. Ale to jest film, który jest na tyle napakowany pozytywną energią, że czasem go oglądam, jak jestem smutny, bo jest po prostu fajny. Eee, więc to jest bardzo podobny prezent, czyli spersonalizowany, czekający już trochę czasu i o którym Kubuś nie ma pojęcia. Więc myślę, że będzie ciekawie.
Czekaj, ja je, ja je tak, ja je tak os...
Rozpakowuj.
A ja jeszcze tak wyglądam dzisiaj.
Dobra, dobra.
Jechałem, jechałem, jechałem busem wczoraj półtorej godziny.
Jezu, to podadłeś ty już to?
Nie, to on.
No.
No.
Bo mam tylko jedno...
Ale to jeszcze przez głowę jej idzie to, co ja mam egzekucję tutaj na tej lamie.
Tak, tak, tak.
Szybciej. Ja se tymi lamami coś wykleję.
Przepraszam.
Piękne. To są lamy?
Są lamy. Ja musiał to pokleić po, po, po złości.
Będę musiał timelapse, będę musiał timelapse z tego zrobić.
Po złości. Czekaj.
Wege- weganizm to śmiech.
No. A tu jeszcze... Co to jest?
Eee.
Dobra, już. Co? O, <laughs> nie!
Tak, tak, tak!
Nie! Ja wiem, co to jest. To jest e, mundur. Ormowca.
Nie było ormowców, ormowców nie mieli, to jest milicja obywatelska.
Bo mu kiedyś powiedziałem, że chciałbym, żeby mnie tak ktoś kiedyś pałą tłukł.
Ale skąd to ma? Jest ale fajny.
Ale skąd to ma?
To jest... Znalazłem na Allegro, to jest milicja obywatelska. Mój drogi, sprawdziliśmy po pagonach, starszy sierżant.
Będę sobie zdjęcia z tym robił, takie...
Dodatkowo, dodatkowo, dodatkowo ci powiem...
Jak będą mi powiedzieli, że jestem kryptonazistą, to im będę mówił, a nie, nie, bo to jest mundur ormowca, jestem komunistą.
Dokładnie, dokładnie. Powiem, powiem ci lepiej, powiem ci lepiej, z racji tego, że rozmawialiśmy o tym, że to jest dla Agnieszki, a nie dla ciebie, to będzie idealny, bo to jest kurtka trzy czwarte, więc na nią będzie jak, na, jak prochowiec. Będzie się, będzie się przesuwał po ziemi. Idealnie tak jak wszystko, wszystko jak dogadane.
A to jeszcze, a to jeszcze pałę potrzebuję.
No to musisz sobie kupić, już tutaj nie byłem taki sprytny.
Chodź, chodź. Będę mnie nie przerastał.
Fantastycznie wygląda. Taki, wiesz co, jeszcze z tą kamerą, z jakością V H S, to zima osiemdziesiątego trzeciego.
Dobra, mam panie dokumenty? Nie, poczekaj. Poczekaj, bo ja się, bo ja, ja muszę nabrać, ja muszę nabrać takiego pewnego siebie tonu głosu. Ja nie wiem, muszę...
Wie, wiesz co, wiesz co cię zdradza, że nie jesteś norm- ormowcem? Jaki ormowiec miałby długie włosy?
Zapytaj mnie, czy mam kartki. <laughs> Takim pełnym przekonania głosem.
Żeby, czy ma pan ka- Nie, no ja nie potrafię, ja nie potrafię, jestem zbyt sprawiedliwy.
Ojej! Ojej, wyremontowali to.
Więc chyba prezent przypasował. Czyli się cieszę. <laughs> Eee, I to chyba będzie tyle na dzisiaj. Więc dzięki za oglądanie. I jeśli jeszcze nie widzieliście filmu, który dla G S P S-u nagrała Fundacja na Ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową, to koniecznie sprawdźcie naszego Twittera albo Facebooka, bo jest super. I to chyba tyle. <laughs>